Piłkarze z największym potencjałem każdego z klubów Ekstraklasy FC26, a pod uwagę weźmiemy sobie zawodników do lat 23. I nie zapomnij zaobserwować po więcej takich treści. Do tego, zanim zaczniemy, możesz również napisać komentarz, jaki piłkarz Ekstraklasy według Ciebie może się najbardziej rozwinąć. Jest to część pierwsza i tym razem zaczniemy sobie alfabetycznie. Więc pierwsza jest Arka Gdynia i tutaj japoński piłkarz Vitalucci oceną zaledwie 63, a z potencjałem najniższym ze wszystkich 69. Japoński piłkarz przeniósł się do Arki Gdynia z Chojniczanki Chojnice za 70 tysięcy euro w 2024 roku. W poprzednim sezonie w pierwszej lidze był ważną częścią drużyny, ale po awansie do Ekstraklasy zaliczył on tylko 4 występy i żaden z nich nie był zbyt udany. Dalej mamy Bruk-Bet Termalica Nieciecza i tutaj mamy Igora Strzałka. Piłkarz wypożyczony do Termaliki z Legii Warszawa już drugi sezon. Igor ma ocenę aktualnie 63, a potencjał ma na poziomie 75 punktów. Strzałek jest aktualnie ważnym rezerwowym klubu z Niecieczy i pytanie, czy jeśli zaliczy on dobry sezon w barwach Słoników, dostanie szansę w stołecznym klubie. Trzecia jest oczywiście Cracovia. W tej drużynie jest naprawdę wiele świetnych, utalentowanych młodych zawodników, ale według jej największy potencjał ma Milan Aleksić, który jest wypożyczony do Cracovii z Sunderlandu. Póki co ma on ocenę 61 punktów, ale potencjał aż o 17 większy, czyli 78. W Anglii zaliczył on 10 występów, ale nie wystarczyło to do tego, żeby dostać szansę w drużynie, która awansowała dopiero do Premier League. Dalej jest GKS Katowice i tutaj mamy Kowalczyka, młodzieżowy reprezentant Polski. Otrzymał ocenę 68 punktów, ale potencjał wynosi już imponujące 79. Wychowanek ŁKS-u Łódź przeniósł się do Katowic z Brøndby, gdzie zagrał zaledwie jeden mecz, ale teraz po powrocie do Polski jest kluczowym piłkarzem Gieksy. Dalej mamy Górnik Zabrze, a tutaj prawy obrońca Szala. Na razie ma on ocenę 63, ale jego potencjał Kanadyjczycy wyceniają aż na 75 punktów. W tym sezonie zagrał zaledwie minutę na boiskach Ekstraklasy, ale ten 19-letni piłkarz ma jeszcze naprawdę wiele czasu na rozwój. Choć ogólnie dla Górnika zagrał już prawie 30 spotkań, to w tym wieku jest naprawdę dobrym wynikiem. Jagiellonia i tutaj naprawdę bardzo duży talent z potencjałem na poziomie 80, choć jego obecna ocena to dopiero 64. Już w wieku zaledwie 17 lat jest ważnym piłkarzem Jagi, a do tego występuje już w kadrze U21, za to Transfermarkt wycenia go na 2,5 miliona euro. A mowa oczywiście jest o Pietuszewskim. Korona Kielce i tutaj mamy dwóch zawodników, a dokładniej dwóch bramkarzy, czyli Mamla i Xavier Dziekoński. I co ciekawe, mają tę samą ocenę ogólną oraz ten sam potencjał, bo kolejno 65 i 73. W poprzednim sezonie zagrali oni po 17 spotkań, więc porówno podzielili się występami w Ekstraklasie, ale w tym sezonie zdecydowanym numerem 1 jest Dziekoński, który zagrał na razie we wszystkich 9 spotkaniach, który spisuje się po prostu świetnie. Dalej mamy Lech Poznań i tutaj nie mogło paść na żadnego innego piłkarza, bo piłkarz ten ma potencjał na poziomie aż 84 punktów i mowa oczywiście o Antonim Kozubalu, który obecnie oceniony jest na 71 punktów overalla. I powiem szczerze, że jest to mój ulubiony piłkarz w całej Ekstraklasie i zdecydowanie ma on szansę zagrać kiedyś w Premier League czy innych lepszych drużynach La Liga czy Serie A. I jest to również piłkarz z najwyższym potencjałem ze wszystkich piłkarzy Ekstraklasy. I ostatnim klubem dzisiaj jest Lechia Gdańsk i tutaj piłkarzem z najwyższym potencjałem również jest Poulsen, czyli nowy bramkarz wypożyczony z Bournemouth, ale o nim mówiłem więcej w poprzednim odcinku najlepiej ocenionych piłkarzy Ekstraklasy każdego klubu, więc odsyłam do tego materiału. A jest on oceniony na 72, a potencjał ma on wyceniony na 80.